Cześć, witam Was w Bieniasz Bajku przy ulicy Goldhammera dziewięć w Tarnowie. Dzisiaj pokażę Wam, zaprezentuję markę, polską markę, która od dwa tysiące piętnastego tworzy rowery gravelowe, szosowe, rowery miejskie, rowery, y, które są przygotowane, tak naprawdę ramy pod pasek Gatesa. To nie może być pierwsza lepsza rama pod pasek, bo aby go założyć, musi być rozkręcalna. Ten tylny widelec musi być na śrubach, by go przełożyć przez ramę, by można było założyć go na korbę i z tyłu na piastę, na zębatkę. Jeżeli chodzi o rozwój branży rowerowej, to tak naprawdę trochę kuleje w tym roku i niby pokazuje się dużo nowości, ale tak naprawdę z polskich marek to to co znamy, to cały czas jest i w jakiś sposób nie, nie, nie widać takich przebłysków czegoś takiego, co by podobało się kolarzom, którzy by chcieli na tym się ścigać, gdzie by to mogło robić furorę za granicą, chociaż może rowery N S Bike'a, ale też to tak wszystko trochę kuleje chyba ze względu na to, że, że ogólnie mamy kryzys, ludzie w portfelach trzymają pieniądze albo e, wydają dzisiaj na, na koszty, na życie, bo to wszystko podrożało e, u nas w Polsce przede wszystkim, że zrównaliśmy się cenami z Zachodem, jeżeli chodzi o koszty życia, nawet chyba drożej mamy wiele, wiele rzeczy, produktów, e, energię i niekoniecznie będziemy przeznaczać pieniądze na rowery. Ci, co mieli dużo, to mają jeszcze więcej, ci, co mieli mało, to mają jeszcze mniej i nie jest łatwo wygospodarować sobie pieniądze na jakiś konkretny rower, już nie powiem o, o karbonowym, i spełniać jakieś swoje marzenia. Widzę to po sklepie, jak to się troszkę zmieniło w ostatnim czasie, ale firma z Polski, LOCA Bikes, jakoś w, w tym wszystkim sobie daje radę, bo z tego co widzę, to się rozwija i coraz więcej rowerów można zauważyć gdzieś na wyścigach yy, u osób, które, które jeżdżą na rowerach i chcą się wyróżniać spośród tłumu. I pokażę Wam jeden z ich rowerów typu właśnie gravel. Przyłączę sobie.
Tutaj mamy mm, takiego rasowego gravela na ramie karbonowej. LOCA Bikes też robi rowery ze stali, Columbus zdaje się, aluminium i też, tak jak powiedziałem, na paski klinowe. W pasku klinowym chodzi o to, żeby go przełożyć tak jak łańcuch. Wiemy, że łańcuchy są rozpinane, a by włożyć pasek klinowy, tutaj musi być rama na tylnym trójkącie. Zazwyczaj tutaj w tym miejscu jest rozkręcana, jest tam śruba. Miałem okazję przerabiać kilka razy z klasycznych ram na łańcuch pod pasek Gatesa i to się udało. Nawet jedną szosówkę przerabialiśmy i ona funkcjonuje już wiele lat. Jeżeli chodzi o malowania, to naprawdę mają świetne malowania. Wiadomo, że oczami kupujemy, ale też to jest dobry produkt, bo użytkowników, których znam, to chwalą, że są to udane rowery, dobre rowery. Tu jest właśnie jeden z nich, który startuje w wyścigach. Co mi się podoba w tych rowerach właśnie, to niepowtarzalne malowanie, kustomizacja, czyli możemy sobie coś w głowie wymyśleć, ubzdurać i mogą nam spełnić nasze marzenia. Trzeba pewnie na to wszystko czekać dość długo, ale też te malowania seryjne, które są, to naprawdę są ładne, niepowtarzalne i jadąc na tych rowerach na pewno się nie pomyli nikt z żadną inną marką. Nie są też oklepane. Co jest w tych rowerach takiego wyjątkowego poza malowaniem? Na pewno coraz mniej rowerów typu gravel ma możliwość montażu przedniej przerzutki. Tutaj, tutaj mamy tą możliwość, bo występują rowery z dwoma blatami z przodu. Tu jest według upodobań klienta. Taki napęd chciał mieć, taki ma, jeden razy dwanaście na elektronice. Przerzutka z tyłu jest G X, przerzutka od roweru M T B, ale ona z klamkomanetkami jak najbardziej dobrze współpracuje i wiele osób chce mieć jedno przełożenie z tyłu. Tu jest duża, yy, duża, duży rozrzut od dziesięciu do pięćdziesięciu dwóch, czyli ten rower sobie powinien dać radę. Tu akurat są koła D T Swiss i opony Wolfpack. Też mało znane, znany model opon, czy nie wszyscy firmy znają.
Jak sobie tu popatrzymy, to jest model Gravel Super Speed. Opony bardzo szybkie na e, mieszane warunki, twarde, suche, na szosę, w teren też można wjechać. Super opona. Jeżeli chodzi o samą oponę, bardzo łatwo się uszczelnia. Ja zakładam te opony od dawien dawna do rowerów i zwykłą, najzwyklejszą pompką można napompować. Nie trzeba jakichś naboi, kompresorów, niczego, ze zbiornikami C O dwa i te opony ładnie wchodzą. Poza tym są lekkie i jak mało które, od iluś lat jeszcze nie zdarzyła mi się krzywa opona. Naprawdę są idealnie proste, wykonane. Znakomicie te opony. Wielu zawodowców się ściga właśnie na oponach Wolfpacka, tak przy okazji tego roweru. Tutaj jest na osprzęcie SRAMa, tak jak powiedziałem, na bezprzewodowej elektronice, klamkomanetki, kierownica, to wszystko zintegrowane, pochowane w elektronice. Jest to też wszystko prostsze, jeszcze w tym, gdzie jest zupełnie bezprzewodowe. Montujemy sobie klamkomanetkę, z tyłu przerzutkę, ustawienie trwa parę minut, to wszystko działa. Także tu nie będzie nigdy problemów z kablami, pancerzami, linkami. Jeżeli chodzi o hydraulikę, no to też z hamulcami hydraulicznymi, z przednim to właściwie nigdy nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o prowadzenie. Jeżeli chodzi o tył, jakby trzeba było serwisować, to wiadomo, przez ramę to wszystko przechodzi. To się wiąże z demontażem suportu, ale są takie suporty, które łatwo jest wykręcić, na przykład Token takie oferuje, bo na przykład pressfity z Shimano czy firmy SRAM często wybicie mm, oznacza wymianę no, na nowy suport, yy, bo często są to same łożyska, czy też w Shimano są to łożyska na miskach plastikowych, które dość często ulegają uszkodzeniu przy wybiciu. Już nie mówię, że lubią sobie czeszczeć, jeżeli chodzi o, o intensywne użytkowanie. Zobaczcie, no charakterystyczna ta rama jest. Ja bym ją, ja bym ją rozpoznawał, w, no jeżeli chodzi o to miejsce, nie wiem, czy jest jakaś druga firma, która ma takie przejście. To jest takie charakterystyczne w tym rowerze. No, pomijając te malowania, które, które na pewno wyróżniają markę. Jeżeli chodzi o ten rower, to jest w dużym rozmiarze, bo to jest mm, na kogoś, kto ma tam gdzieś pod metr dziewięćdziesiąt wzrostu.
Rozstaw osi jest może dość, dość duży, bo to sto osiem centymetrów mi wyszło i tylny, tylny trójkąt też dłuższy od takich rasowych, szybkich graveli, czyli patrząc od osi suportu dotąd jest nieco dłuższy, ale ta długość pozwala nam włożyć opony nawet pięćdziesiąt, czyli dwa zero opony od M T B. Coś kosztem czegoś. Na pewno długość tej ramy daje nam dużą stabilność na tym rowerze, że nie będziemy się czuli, jak nie będzie ten rower nerwowy na zjazdach, przy dużych prędkościach. Będzie się dobrze prowadził w terenie, ale może nie będzie miał takiego przyspieszenia jak te rowery do cyklokrosu, czy takie gravele, które są naprawdę z tylnym tym trójkątem, który ma czterysta dwadzieścia pięć milimetrów. Jak ktoś jest wprawiony w jazdę w, w rower, to poczuje różnicę na, na przyspieszeniu w tych rowerach, ale tak jak powiedziałem, coś za coś. Ten rower jest na pewno dobrym rowerem, będzie do długich wyścigów, wyjazdów. Rama jest przystosowana do zamontowania kilku koszyków na bidon. Na pewno można zamontować jakieś e, błotniki, czy może jakiś bagażnik. Choć dzisiaj jest, nawet nie muszą być uchwyty, jest tych możliwości. E, jeżeli chodzi o bagażniki, można zamontować, nie muszą być uchwyty, mogą być ramy podwójnie amortyzowane. I, i tak możemy zamontować bagażniki, błotniki. Dziś firmy wymyślają pod klienta wszystko. Potrzeby są, to i wyprodukują to, co klient będzie chciał, oczekuje, rynek oczekuje. Jak popatrzymy sobie na ten rower, naprawdę mnie osobiście się podoba i ja bym w tym kierunku szedł, bo dzisiaj widzimy na ulicach rowery dwóch, trzech marek i elektronika czy koła stożkowe już nas nie wyróżnią. Mogą nas wyróżnić spośród tłumu właśnie takie produkty, które są malowane na nasze zamówienie, czy też tak jak ten, których na pewno nie będzie dużo i raczej jadąc na ustawkę czy na wyścig może być tak, że nie spotkamy nikogo na tym, na takim rowerze, a na innych markach całe mnóstwo ludzi jeździ. A już nie powiem, że na treningi, ustawki czy jakieś takie zorganizowane wypady.
Sami widzicie, że może się to podobać, bo jest to, myślę, że udany projekt, udana konstrukcja, dobry pomysł na sprzedanie marki, czyli kustomizacja, czy też wybór wielu malowań, a nie, nie jest się skazanym na jedno malowanie. Na osprzęt myślę, że dzisiaj klient jest tak wymagający, jeżeli chodzi o tą klasę właśnie rowerów, bo to są ramy, które tam kosztują chyba, zdaje się, od siedmiu ponad tysięcy się zaczynają, te karbonowe. To już nie jest taki rower bardzo budżetowy, bo jak sobie do tego dołożymy koła, osprzęt, to wyjdzie kilkanaście tysięcy, ale zaletą tego, tak jak powiedziałem, niepowtarzalna rama i możemy sobie kolor wybrać i do tego możemy sobie sami skonfigurować osprzęt. W dzisiejszych czasach ten osprzęt jest dość tani w porównaniu do ramy i myślę, że w cenie jakiegoś Treka, Speca czy innych tych bardziej popularnych marek spokojnie taki rower sobie złożymy i włożymy do niego co będziemy chcieli, począwszy od opon, siodełka, poprzez szerokość kierownicy, typ kierownicy, opony. Wszystko tak jak tutaj ten co pokazałem, kupuje się ramę i to co chcemy zakładamy, czy jeden blat z przodu, czy dwa blaty, czy z tyłu dwanaście, jedenaście, przełożenia, osprzęt, firmę. Wszystko możemy sobie zrobić i właśnie to jest chyba fenomen marki LOCA BIKES, która w dwa tysiące piętnastym zaczęła tworzyć rowery typ takie single speed, proste rowery, a dzisiaj ma bogatą gamę rowerów właśnie typu gravel, szosa i z tego co wiem chcą się rozwinąć jeszcze o rowery e-bike'i i jakieś tam inne typy rowerów i myślę, że to jest kierunek, ale patrząc na te właśnie lepsze modele dla klienta takiego, co już chce, to jest właśnie idealna baza, czyli rama lub u nich można zamówić cały rower. Nie wiem, jak się na tych rowerach jeździ, z chęcią bym popróbował. Ten akurat, który tutaj mam, jest, jest duży, za duży na mnie. Nie chcę nic w ustawieniach zmieniać, bo pewnie nie byłoby problemu, bym mógł sobie go potestować, ale nie mam, nie mam zwyczaju jeździć na, na rowerach klientów, chociaż nieraz nawet nalegają, przejedź się, możesz jechać do lasu, pojeździ, powiedz mi, co sądzisz o tym rowerze i, i zdarza się, że na, na, na różnych rowerach mam okazję sobie pojeździć, takich wypasionych, jak tylko rozmiarowo pode mnie pasują, to czemu nie? A yy, Co wy myślicie na ten temat? Na temat firmy, na temat właśnie ich projektów? Czy to ma miejsce bytu? Ja myślę, że, że na pewno tak. Ceny może nie dla każdego, ale dla tych, którzy chcą mieć coś wyjątkowego, innego, to warto sobie zajrzeć na, na ich stronę i może akurat coś Wam wpadnie w oko i będzie to dla Was, mm, myślę, że dobry zakup. Nie wiem, ile jest gwarancji na ramę, ale nie wiem, czy nie pięć lat. Nie sprawdzałem tego, ja to spontanicznie tak nagrywam. Mamy, która za dwadzieścia siódma nad ranem. Zacząłem pracę wczoraj o ósmej, czyli dwadzieścia trzy godziny prawie jestem na nogach. Pasuje jeszcze chwilę odpocząć, bo od dziesiątej znowu muszę pracować. Jak ja już się wciągnę w coś, to ciężko jest mnie oderwać. Konie by mnie nie oderwały. Dzisiaj był dzień na tworzenie indywidualnych projektów i musiałem kilka kompletów kół jeszcze zrobić, a między innymi karbonowe, a do tego potrzebuję spokój. Jak zacznę, to chcę skończyć, by mnie nikt nie odrywał od pracy. Jak zawsze e, dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, bo e, dzięki Wam ten kanał się rozwija. Już niebawem będzie pięć i pół miliona wyświetleń. To jest naprawdę dużo. Tych subskrypcji też jest już ponad osiem tysięcy. Wszystko dzięki Wam, dziękuję. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze, opinie, e, też doświadczenie może z tą marką, jakie macie doświadczenia, bo często się można dowiedzieć o wiele, wiele więcej niż z tego, co mm, jakieś strony firm pokazują, piszą opinie, bo dzisiaj można sobie wszystko kupić, napisać, wyprodukować, a takie, które są w jakichś mediach niezależnych, tak jak YouTube, to można się szczerze wszystkiego dowiedzieć i myślę, że prawdziwie. Pozdrawiam Was z Tarnowa i do zobaczenia w kolejnym filmie.